Yo, siemanko, ja jestem Benek, witam Was w kolejnym Techniusie i dzisiaj stwierdziłem, że takie troszeczkę inne podejście sobie trzasnę do Techniusów i zrobię Wam więcej informacji. Jakby nie będziemy wałkować jednego tematu przez cały odcinek, tylko poruszymy sobie kilka tematów, zaczynając od Arrow Lake'ów, procesorów od e, Intela, które mają pojawić się w przyszłym roku, e, prawdopodobnie pod koniec przyszłego roku, raczej nie początkiem dwa tysiące dwudziestego piątego, jak będzie to miało miejsce z większością produktów, które teoretycznie powinny się pojawić pod koniec przyszłego roku, ale jednak chyba zaczekają ze swoją premierą do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z racji tego, że Intel jakby skipnął premierę Meteor Lake'a, wydaje mi się, że Arrow Lake powinien się pojawić nawet wcześniej niż taką końcówką, końcówką dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli mniej więcej można powiedzieć, że procesory, które pojawią się za rok. Już widzimy przecieki o ich próbkach inżynieryjnych i uwaga, te procesory to naprawdę moim zdaniem może być ewolucja, znaczy ewolucja, rewolucja, game changer, jeżeli chodzi o Intela, jak im oczywiście wszystko pyknie. To może być coś, czym dla A M D były Ryzeny. I tu teraz nie przesadzam, bo Intel de facto nie przeszedł takiej rewolucji. Faktycznie A M D, wprowadzając Ryzeny, przeszło rewolucję, absolutną rewolucję, wprowadzając naprawdę świetne procesory w dobrych cenach. Oczywiście teraz ich ceny są jakie są, ale naprawdę genialna strategia, świetne procesory i A M D dzięki temu naprawdę wywaliło na rynku w kosmos. Z totalnej dupy zaczęli e, nadrabiać straty i teraz są dosłownie równoważnym kompetytorem dla e, Intela. Może jeszcze nie pod względem woluminu sprzedaży, ale jeżeli chodzi o jakość produktów, to na pewno. I ja mam takie przeczucie, że być może tym, czym Ryzen był dla A M D, wiecie, to nie było tak, że pierwszy Ryzen to było nie wiadomo jakie cudo, to było coś innego, powiew świeżości, na pewno dało to A M D srogiego kopa, ale to nie były od razu doskonałe procesory. Najlepiej chyba ludzie wspominają serię trzy tysiące, ponieważ była największym takim skokiem jakościowo-wydajnościowym przy jednoczesnym zachowaniu bardzo dobrych, dobrej ceny. Seria pięć tysięcy to już wyższe ceny i tak to ludzie wspominają, a teraz seria siedem tysięcy to już po prostu solidny, porządny produkt, taki ustabilizowany, dobry pod względem jakości, no i odpowiednio drogi jak na coś, jak na firmę, która ma stabilną pozycję i nie musi walczyć o klienta, bo już ma swoją bazę klientów, wyznawców i tak dalej, i tak dalej. I podobnie było z Intelem.
Intel jakby miał tutaj przez regularny czas przewagę potężną na rynku, nie bardzo się rozwijając, Ryzeny troszeczkę zmusiły Intela do tego, natomiast tam nie było nigdzie rewolucji. Intel w pewnym momencie zaczął dokładać rdzeni, udało się w końcu przejść z przestarzałego, znaczy może nie tyle co z przestarzałego, co długo wałkowanego procesu czternaście nanometrów na dziesięć nanometrów i teraz na tych dziesięciu nanometrach, czyli de facto na Intel siedem, te procesory powstają już też chyba trzy ostatnie generacje mamy, trzy czy nawet cztery. Yy, na pewno czternasta, która wyjdzie za niedługo, dwuna, trzy, trzynasta, dwunasta. Nie pamiętam, kurde, czy jedenasta już była. Na pewno dziesiąta to też była chyba jeszcze czternasta generacja. Jedenasta to już chyba była nowa generacja, albo tylko dwunasta, no nieistotne. Od niedawna stosunkowo, patrząc na to, że w czternastu nanometrach byli od Skylake'a do, no to w sumie kurde podobna ilość czasu, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, no dobra, no to to pięć generacji. Dobra, nieważne. W każdym razie Arrow Lake to już będzie przejście na dwa nanometry, na Intel dwadzieścia A, co jest skrótem od dwadzieścia ångströmów. Ångström, kurde, zapomniałem ile ma ångström. Ångström ma zero przecinek jeden nanometra? Tak. Więc jeden ångström, dwadzieścia ångströmów to są dwa nanometry. I tak, albo zero przecinek dwa, zero przecinek dwa nanometra ma ångström. Dobra, teraz prosta matma, ale nie nadążam. Wiem, że czyta się ångström, a nie angström. Tego mnie na studiach nauczyli. Pff, za coś się ma tego magistra. Pff, nieźle. Sukces polskiej edukacji. Wiem, jak się wymawia ångström. Dobra, whatever, nieważne. Więc skok, jak widzicie, gigantyczny. Z dziesięciu nanometrów na dwa nanometry. Oczywiście, jak to jest mierzone, walić to nieistotne. Chodzi o tendencję, czy to będą dokładnie dwa nanometry, czy dokładnie dziesięć. To nie jest już takie istotne jak potężna zmiana w litografii. I ta potężna zmiana w litografii ponoć ma wpłynąć na efektywność energetyczną. Zresztą, co widać po A M D, które efektywnie energetycznie lepiej wychodzi w stosunku do Intela, bo ich procesory są produkowane przez T S M C w właśnie niższym procesie technologicznym. Oczywiście T S M C już też zrezygnowało z takiego stricte nazywania nanometrami swojej technologii, bo to też było jakby, nie było czystym ekwiwalentem nanometrów, ale to nie jest istotne. Wiemy, że nawet o czterdzieści trzy procent może zostać zredukowana, zredukowany pobór prądu. Co za tym idzie, temperatury też na tych prockach mogą zostać zredukowane. Zresztą logiczne jest, że przy przejściu na niższy proces technologiczny te temperatury powinny i pobór prądu powinno pójść w dół. To jest absolutnie logiczne i ja tego bardzo mocno od tych procesorów oczekuję. To jest dla mnie jedna z kluczowych zmian, jakie powinny zajść właśnie w procesorach, które Intel chciałby nazwać rewolucyjnymi i właśnie mam nadzieję, że te zmiany zajdą w Arrow Lake'ach, Przez to będziemy mogli w jakiś sposób na nie mówić, że są rewolucyjne. Oprócz tego oczywiście budowa chipletowa, nowość, co też właśnie dlatego porównuję Arrow Lake'a do Ryzenów, bo w Ryzenach też zadebiutowała, jeżeli chodzi o A M D, budowa chipletowa i właśnie w Arrow Lake'ach u Intela zadebiutuje. To nie jest tak, że żaden z tych producentów wcześniej nie budował chipletami, bo w jakichś archaicznych czasach oczywiście, że budowali procesory, ale biorąc pod uwagę taką nowożytną historię, e, procesorów, to Arrow Lake też będzie debiutem architektury takiej chipletowej, jeżeli chodzi o Intela. Potężna integra mająca aż cztery rdzenie X I. Z tego co kojarzę trzysta osiemdziesiąt, a trzysta osiemdziesiąt od Intela ma ich osiem, mam nadzieję, że dobrze pamiętam, więc to jest jakby połowa desktopowej karty zamknięta w Integrze. No to jest jakaś masakra, a to wszystko przy niższym poborze prądu. Przy takiej samej konfiguracji rdzeni wątków, bo mamy mieć osiem plus szesnaście, osiem plus E, tutaj mamy akurat w artykule napisane osiem plus zero, ale nie wiem, czy to faktycznie może być prawdą. To by oznaczało, że i siedem dostanie po prostu osiem rdzeni mocnych, bez żadnych rdzeni słabych. Moim zdaniem to by nie była zbyt dobra decyzja, zwłaszcza że pisze, że i pięć ma dostać sześć plus osiem. To znaczy, że prawdopodobnie i pięć byłaby gorsza w grach, ale wielordzeniowo byłaby lepsza od i siedem, więc coś czuję, że tu jest jakiś lekki misklik. Tutaj mamy jakby jeden procesor o trzech różnych T D P i faktycznie no, tak wychodzą procesory Intela. My najczęściej interesujemy się tymi o najwyższym T D P, bo to są zarówno te z K, jak i bez K. Te o niższych T D P to są procesory albo laptopowe, albo procesory T, czyli niskonapięciowe. No i sto dwadzieścia pięć watów ma zostać bez zmian. Natomiast te sto dwadzieścia pięć watów to to, co teraz mamy też w procesorach, to jest, wiecie, to jest taki pic na wodę fotomontaż, liczą się te kolejne, że tak powiem, bramki, które procesor przekracza, podnosząc moc i w tym momencie to może dojść do aż czterystu dwudziestu watów w obecnym trzynaście dziewięćset K. Podejrzewam, że czternaście dziewięćset K może jeszcze mocniej e, dźwignąć ten limit, natomiast w kolejnych, w Arrow Lake'ach piętnastej generacji będzie to prawie sto watów mieć, trzysta trzydzieści trzy waty, więc ogromnie liczę na ten spadek poboru prądu, przez to spadek temperatur, przez to też potężny wzrost mocy, ale już nawet na ten wzrost mocy taki gigantyczny nie liczę, jak na to, że faktycznie ten proces technologiczny przyniesie im e, potężne, potężne, e, no może nie jakieś takie super spektakularne, ale zauważalne zmiany, jeżeli chodzi o pobór energii i wydzielane temperatury. No a właśnie, jak jesteśmy przy procesie technologicznym, to wyobraźcie sobie, Znaczy dobra, po pierwsze przejdźmy do tematu. A M D twierdzi, że te usługi, które Intel będzie świadczył dla firm trzecich, no to generalnie to one nie wypalą, nie? To yy, bez sensu, że Intel obiera taką strategię. Oczywiście Intel obrał tą strategię i zaczął budować te fabryki, w których zamierza świadczyć takie same usługi jak w tym momencie T S M C i Samsung z jednej prostej przyczyny. W jakim rejonie świata leży T S M C i Samsung? Zgadza się, w Azji to całkiem blisko siebie. Jak coś tam pierdyknie, Chiny zaatakują Tajwan i tak dalej, i tak dalej, to generalnie świat będzie w dupie z dostawami wszelkiego rodzaju przewodników. Stąd też decyzja Intela to nie jest decyzja czysto biznesowa, ale też strategiczna pod względem zachowania jakichś łańcuchów dostaw i tak dalej. Ale prawdopodobnie wydaje mi się, że A M D rozpatruje to pod względem takim czysto biznesowym i mówią, że nie, że Intel podjął złą decyzję, bo oni kilka lat temu podjęli decyzję, że najlepiej to jest sprzedać swoje fabryki, bo A M D sprzedało swoje fabryki, teraz to jest Global Foundry i stwierdzili, że oni już nie chcą swoich fabryk, bo kiedyś A M D miało swoje fabryki i robiło procesory w swoich fabrykach. Teraz już robią wszystko u T S M C, że taka strategia jest lepsza, bo będą mieli więcej pieniędzy, żeby zainwestować w rozwój procesorów i e, dzięki temu powstały Ryzeny i w ogóle teraz A M D jest super. I zgadzam się z tym, gdyby nie jeden prosty fakt. A M D nie sprzedało fabryk, bo podjęło taką racjonalną, mądrą decyzję, tylko dlatego, że oni wtedy byli w dupie. Jakby byli na dnie, nie mieli hajsu na nic i byli do tego biznesowo zmuszeni. Koniec końców bardzo dobrze na tym wyszli, bo faktycznie nie, nie musieli zawracać sobie głowy procesem technologicznym i tak dalej, na co Intel poświęca teraz masę pieniędzy, zasobów i w ogóle czasu, tylko po prostu oni sobie projektują na luzie dobry procesor, co nie jest takie hop siup zaprojektować sobie dobry proje- procesor, ale przynajmniej już ta część technologiczna nie jest tak bardzo po ich stronie i nie tracą na to tak dużo pieniędzy. Oczywiście przez to są zależni od T S M C. Jak im T S M C trzykrotnie dźwignie ceny, to będą w dupie, tak? Intel w ten sposób nie jest zależny, no ale mimo wszystko poświęca ogromnie, jakie miał problemy. Pamiętacie, jakie Intel miał problemy z przejściem z czternastu nanometrów na dziesięć? No po prostu dymali się z tym w nieskończoność. Ludzie śmiali się z nich, że to jest czternaście plus, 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 plus. No właśnie A M D rezygnując ze swoich fabryk, e, pozbyło się tego problemu, ale to nie jest tak, że A M D to zrobiło tak, wiecie, na luzie. Jesteśmy firmą, która ma dobre procesory, która świetnie biznesowo stoi i teraz, żebyśmy jeszcze lepsze mieli procesory, jeszcze lepiej stali biznesowo, sprzedajmy swoje fabryki, pozbądźmy się tego problemu. Nie, A M D było w dupie, nie sprzedawały im się procesory, ich procesory były kiepskie, nie mieli pieniędzy, mieli kiepską pozycję na rynku, w ogóle żadnej niemalże nie mieli. Jak Lisa Su przejmowała A M D, było wyceniane na tam dwa czy trzy miliardy dolarów, więc byli w głębokiej dupie. Nieźle z tego wrócili, naprawdę genialnie, chapeau bas za te decyzje, ale no Intel jednak te decyzje podejmuje trochę inaczej i też może się Intel na tym mocno przejechać, bo już była o tym kiedyś mowa, że Intel generalnie może przeinwestować i wtedy się to źle skończy. Naprawdę źle się skończy, jak Intel przesadzi z inwestycjami w nowe fabryki i okaże się, że będą musieli jakoś wszystko po kosztach sprzedawać, jeżeli nie da się, nie będzie dało się produkować dla innych podmiotów trzecich, no to wtedy biznesowo Intel może się znaleźć tam, gdzie było A M D przed sprzedaniem swoich fabryk. Tak może się wydarzyć, bo może to się okazać złą z strategicznego punktu widzenia decyzją, żeby takie fabryki dla produkowania procesorów dla firm trzecich robić. Paradoksalnie, paradoksalnie, co w dzisiejszych czasach nie jest żadnym problemem, jeżeli e, powstałby jakiś problem, globalny kryzys, tak jak mieliśmy pandemię, jak mieliśmy, e, no, wojna na Ukrainie mniej na to wpłynęła, znaczy niemalże w ogóle, ale pandemia bardzo mocno, z półprzewodnikami i tak dalej, no to wtedy Intel by na tym potężnie zyskał, a <laughs> najpotężniej Intel zyskałby na, e, znaczy, no tak, no zyskałby, no cięż, ciężko o tym, no ale ze strategicznego punktu widzenia tak oczywiście jest, zyskałby, jeżeli coś by się podziało z T S M C i na Tajwanie byłby jakiś problem, jakiś konflikt czy coś takiego, co nie jest wykluczone i dlatego Intel też zaczął te fabryki budować, bo tam jest jednak gorąco. T S M C samo też zaczyna budować fabryki poza Tajwanem, więc to też nie jest tak, że jakby albo Tajwan, albo, albo Intel. Nie, bo jest T S M C, które też będzie budować fabryki poza Tajwanem, w Europie czy w Stanach Zjednoczonych. No i wtedy już Tajwan sam w sobie będzie wyspą, na której faktycznie dużo się tego produkuje, ale nie będzie wyspą, od którego zależy niemalże całość obecnej technologii. Wiadomo, jest jeszcze Samsung, który też może z, z pewnym powodzeniem zastąpić T S M C, no ale jednak nie czarujmy się, T S M C, no to, to wszystkie iPhony, wszystkie Nvidia niemalże, no wiadomo, seria trzy tysiące była robiona tu przez Samsunga, wszystkie A M D, bardzo, bardzo dużo tej najnowszej technologii to jest właśnie T S M C i przerzucenie tego wszystkiego do Samsunga byłoby po pierwsze niemożliwe ze względu na zasoby, no a po drugie też na technologię, a po trzecie, no Samsung leżałby wtedy w tym samym rejonie świata, w którym byłby rozpierdziel, więc byłoby to podwójnie ciężko zrobić. Powiem Wam tak, generalnie naszły mnie ostatnio takie rozkminy. Jeżeli do konfliktu y, na, o Tajwan nie dojdzie w ciągu najbliższych pięciu lat, no może nawet trzech lat, to jest całkiem nieźle. Jest git. Jeżeli natomiast nastąpi to przed upływem trzech lat, zanim T S M C postawi swoje fabryki poza Tajwanem, zanim Intel postawi swoje fabryki e, mogące produkować właśnie dla firm trzecich, no to wtedy to może być trzecia wojna światowa.
Tak wydaje mi się, że no o co innego wszystkie kraje świata miałyby walczyć, jak nie o tak cenną rzecz, bo w tym momencie wszystko jest zależne właśnie od Tajwanu. Natomiast w momencie, kiedy Intel postawi te fabryki, kiedy T S M C nawet postawi swoje fabryki, no to już będzie to nadal turbo wartościowa rzecz, ale nie strategiczna. A to jest, to jest różnica. Strategiczna z punktu widzenia bezpieczeństwa, z punktu widzenia technologii, z punktu widzenia gospodarki, to jest zupełnie inna rzecz niż strategiczne coś biznesowe. Więc tutaj A M D zdecydowanie miało strategię biznesową na myśli, a nie strategię bezpieczeństwa, no w tym przypadku ich wspólnego kraju z Intelem, czyli na przykład Stanów Zjednoczonych. No, a jednak jeszcze możemy wrócić do A M D i ich strategii, jaką inną przyjęli. No niesamowitą rzeczą jest to, że karty z A M D z serii trzysta cały czas dostają em, aktualizację. To jest chapeau bas totalne dla A M D. E, dla porównania karty Intela z podobnego okresu, też z serii trzysta by the way, e, które wyszły w dwa tysiące siedemnastym roku, ostatnie aktualizacje dostały w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc dwa lata temu. A A M D cały czas utrzymuje swoje karty. No to jest nie, swoje płyty główne. To jest absolutnie niesamowite i pod tym względem A M D po raz kolejny kupuje sobie wiernych, e, wiernych im fanów i zupełnie mnie to nie dziwi. To jest naprawdę potężny argument za tym, żeby w taką infrastrukturę wejść. Co prawda ja sam wychodzę z założenia, że bardzo często zmieniając po trzech, czterech latach procesor na wydajniejszy, zmieniamy też płytę główną. Mi osobiście, uwaga, mi osobiście bardziej doskwiera płyta główna w tym momencie niż procesor. Nie czuję takiej potężnej wymiany, chęci wymiany procesora jak płyty głównej. No i oczywiście karty graficznej. Moja płyta główna jest super, uwielbiam, to jest M S I Z sześćset dziewięćdziesiąt Carbon Wi-Fi, natomiast brakuje mi jednej wtyczki na U S B trzy zero na front, ponieważ mam cztery wejścia od U S B trzy zero na front, a mogę podpiąć tylko dwa, więc dwa są zupełnie nieaktywne. Wiem, karta rozszerzeń, okej, karta rozszerzeń kartą rozszerzeń, ale jednak są to pewne niedobory, które oferuje płyta główna. Za mało e, tych wtyczek na płycie głównej pod U S B dwa zero, żeby podpiąć czy to I O, czy to wszystkie kontrolery i tak dalej, i tak dalej. No po prostu e, chciałbym już mieć z tym święty spokój. Przez to bardzo często na przykład mam powiadomienie o tym, że zasoby U S B zostały wyczerpane i na przykład tak jak teraz, tego prawdopodobnie nie zobaczycie, ale yy, no I O mi nie kuma, że jest podłączone pod, pod, pod płytę główną. Wiadomo, ono chodzi na automacie, bo jest jeszcze po P W M-ie podłączone, yy, ale Ale no taka podstawowa funkcjonalność nie działa. No to jest denerwujące, stąd ja na przykład częściej, częściej chciałbym zmienić płytę główną niż e, procesor. Dlatego też właśnie wracając do, do tych e, płyt głównych, no to jest super, jednak to jest genialne, że można te płyty mieć tak długo, przez, bo nie trzeba mierzyć każdego swoją miarą. Jeżeli ma się kompa typowo pod gaming, to często te płyty główne są zupełnie wystarczające. No dysk wrzucicie, procesor skoro Wam obsłuży jakiś najnowszy, no to jest nieźle. Jeżeli macie kartę graficzną, która ma pełną ilość linii P C I Express, czyli szesnaście, to też te zmiany generacyjne, jeżeli chodzi o linię P C I Express, bardzo Was tak nie dotykają, więc macie na to po części wywalone i możecie jechać na tej starszej płycie głównej. Chociaż, tak jak mówię, ja wychodzę z założenia i też tak z obserwacji, że większość osób po trzech, czterech latach robiących upgrade kompa często też mówi: a kurde, biorę nową płytę główną. Napiszcie mi, bo tego jestem też ciekaw. Wiem, że już Was o to pytałem, ale jeszcze raz bym chciał zapytać, jak kto z Was na przykład po pięciu latach, właśnie teraz wymieniał od A M D, miał serię trzy, trzysta i kupił na serię trzysta jakąś nową kartę graficzną i nie wiem, em, Ryzena siedem pięć tysięcy osiemset X trzy D. Dajcie znać, czy ktoś taki był, no bo to jest taki moim zdaniem topowy upgrade, czyli pięć tysięcy osiemset X trzy D, najlepszy procesor pod gry, jaki można wrzucić teoretycznie na płyty pod A M D serii trzysta. No i do tego jaką kartę graficzną ewentualnie zakupiliście. Jestem tego ciekawy, a jak wytrwaliście do tego momentu dziesięć minut mojego gadania, to wrzućcie suba. Oczywiście jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, ale wiem, że tu już prawdopodobnie są tylko subskrybenci, ale napiszcie Technokracja w komentarzu. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Pracuję nad fajnymi filmami dla Was, naprawdę fajnymi filmami. Um, a nie będę Wam pokazywał, chociaż jedną rzecz już bym Wam mógł pokazać, bo właśnie dzisiaj miała premierę, ale mam nadzieję, że ją dociągnę dość szybko w tym tygodniu i e, no, będę mógł ją pokazać e, wcześniej, bo jeszcze nie wiem, co się po niej spodziewać, więc, więc to tak po niej, to już też Wam dużo może powiedzieć. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj, miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!